Klub piłkarski to bardzo skomplikowana maszyna. Ponad 20 zawodników, sztab trenerski, szkoleniowy, medyczny. To skomplikowana logistyka. Musimy odpowiadać na ich potrzeby z rozwiązaniami, które ułatwiają ich pracę, a nie komplikują. Kluby często są zarzucone ogromną ilością danych o zawodnikach, które są trudne do zinterpretowania. Nasze badanie jest proste wdrożeniowo, daje szybkie, konkretne rezultaty, które można przełożyć łatwo na wyniki, zbudować przewagę zarówno sportową, mając zdrowszych, bardziej sprawnych zawodników, jak również biznesową, konkurencyjną, chociażby na rynku transferowym.
Rozwijając naszą technologię, skupiamy się na dobrze znanym badaniu rezonansem magnetycznym oraz na metodach sztucznej inteligencji. W szczególności skupiamy się na rejonie podudzia, gdyż tam znajdują się najważniejsze struktury, takie jak ścięgna Achillesa, odpowiadające za lokomocję sportowca, zwłaszcza ruchy takie jak start, hamowanie czy wyskok. Najważniejsze w naszym badaniu jest to, że możemy wykryć bardzo wczesne symptomy przekładające się na czynniki ryzyka i zahamować je, wprowadzając odpowiednią profilaktykę.
Przeprowadziliśmy na początku stycznia badania diagnostyczne niskopolowym aparatem kończynowym stawów skokowych. Wyniki zostały przedstawione dla sztabu szkoleniowego, co pozwoli nam wprowadzić celowaną prewencję w procesie treningowym.